Hej, siemaneczko, pierwsze takie przecieki, które doszły do nas. Już znamy pierwsze wymagania sprzętowe, takie wstępne, można powiedzieć, bo nie są pewne, do Grand Theft Auto Definitive Edition, czyli do trójeczki, do Vice City i do San Andreas, które będą właśnie zremasterowane przez Rockstar. Tak, więc ja to mam na telefonie, bo było przez przypadek, tylko jeden z pracowników Rockstara zrobił błąd i wcześniej napisał i na stronie, teraz już ich nie znajdziemy tutaj, ale już mogę powiedzieć, jakie będą minimalne wymagania. Czyli tak, minimalne to będą Intel Core i5 2700K lub AMD FX 6300. Karta graficzna to GTX 760 2 GB albo AMD R9 283 GB, 8 GB RAM, 45 GB na dysku, no i Windows 10. Rekomendowane to będą Intel Core i7 6600K lub AMD Ryzen 5 2600. To są takie minimalne do rekomendowanych. Sorry. Teraz karta graficzna GTX 970 4 GB albo odpowiednik AMD RX 570 4 GB, 16 GB RAMu, 45 GB na SSD, no i Windows 10, więc to tyle. Chaos. Do następnego.